W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ekspert od zachowania zwierząt i kontroli populacji John Calhoun zbudował utopię dla myszy, która była specjalnie przystosowana do spełnienia każdej potrzeby zamieszkującej jej myszy. W przeciągu dwóch lat eksperyment zamienił się w piekło. Cała mysia populacja utopii była martwa. Jak to się stało? Utopia była przygotowana do spełnienia każdej potrzeby i zachcianki, jakie tylko mogły pojawić się u myszy. Pełno najlepszego jedzenia, wody, schronienia i początkowo też miejsca. Mysia zagroda była opisana następująco, cytuję: Zbiornik o powierzchni dwustu pięćdziesięciu sześciu centymetrów kwadratowych, zagrodzony stu trzydziestoma siedmioma centymetrami ściany. Pierwsze dziewięćdziesiąt trzy centymetry były skonstruowane dla myszy do wspinaczki, ale zapobiegały ucieczce poprzez czterdziestotrzycentymetrową ścianę powyżej. Każda ze ścian miała przytwierdzone szesnaście tuneli z siatki, jak schody. Od schodów cztery poziome korytarze prowadziły do terenów czterech gniazd. To dawało dwieście pięćdziesiąt sześć gniazd łącznie, każde zdolne pomieścić piętnaście myszy. Badacz był przekonany, że jego utopia jest w stanie pomieścić i utrzymać trzy tysiące osiemset czterdzieści myszy. Potrzebował jeszcze tylko znaleźć Adama i Ewę dla swojego ogrodu. Ostatecznie wybrano cztery pary myszy specyficznie przygotowanych dla tego eksperymentu. Ale w jaki sposób tak przedziwny eksperyment powstał i co miał na celu osiągnąć? Przed stworzeniem tej utopii nazwanej Wszechświat dwadzieścia pięć Calhoun wykonał serię podobnych eksperymentów z gryzoniami. Wszystkie poprzednie zawiodły, gdzie mysia populacja utknęła w martwym punkcie lub zaczęła walczyć ze sobą. W jednym ze wcześniejszych eksperymentów badacz przygotował podobną utopię dla szczurów, zdolną pomieścić pięć tysięcy osobników. Populacja nie przerosła jednak nigdy dwustu, mimo nieskończonej wody, nieskończonego jedzenia i braku predatorów ani innych zagrożeń. Dodatkowo badacz zwrócił uwagę, że mimo masy wolnej przestrzeni gryzonie zbierały się w osobne grupy, co doprowadziło do rozłamu struktury całej populacji. Eksperyment w końcu zwrócił uwagę Narodowego Instytutu Zdrowia Psychicznego jako wgląd na rozłam przeludnionego społeczeństwa, zwłaszcza jeżeli którykolwiek z zaobserwowanych fenomenów stosował się do ludzi.
Instytut zapewnił Calhounowi niezbędne miejsce i fundusze na stworzenie Wszechświata dwadzieścia pięć. Jako cel eksperymentu obrano zwyczajnie obserwację, czy idealne społeczeństwo może kwitnąć. Początkowo eksperyment zdawał się być sukcesem, gdzie w ciągu roku populacja ośmiu myszy zamieniła się w sześćset dwadzieścia osobników. Oczywiście wszelkie zasoby dla myszy były nieskończone. Gniazda zawsze były przygotowane do rozrostu mysiej populacji bezpiecznie i w spokoju. Jednak już trzydziestego piątego dnia badacz zauważył oznaki pierwszych problemów, gdzie po tym czasie wzrost populacji znacznie spadł. To nie miało sensu, miejsca i zasobów wystarczyło na kolejne trzy tysiące myszy. Zanotowano także znaczne zmiany zachowania obu płci. Samce myszy bez konieczności ochrony terenu lub zasobów zaczęły tworzyć grupy, które zupełnie bez powodu atakowały się nawzajem. Samice myszy zaczęły porzucać swoje młode lub zwyczajnie je atakowały. I tak powoli myszy przestały się rozmnażać. Wiele z myszy zaczęło zabijać i zjadać się nawzajem, mimo dostępu do nieskończonego jedzenia. Myszy zbierały się w grupy po pięćdziesiąt lub więcej osobników w gniazdach przystosowanych do pomieszczenia piętnastu, mimo wielu dostępnych wolnych i pustych gniazd. Po sześciuset dniach nie urodziła się już żadna mysz. Społeczeństwo zaczęło się zapadać. Nawet gdy populacja spadła do poziomu, gdzie mysie społeczeństwo rozkwitało najbardziej, myszy zwyczajnie nie chciały się rozmnażać lub wrócić do poprzednich zwyczajów. Parę miesięcy później cała populacja była martwa. Według Calhouna populacja efektywnie umarła już trzysta piętnastego dnia, kiedy więzi społeczne rozłamały się. Badacz podsumował to słowami, cytuję, ich duch umarł. Nie są dalej zdolne do wykonywania złożonych czynności zgodnych z przetrwaniem gatunku. Gatunek w takiej konfiguracji umiera. Badacz widział swój eksperyment jako ostrzeżenie dla ludzkości, gdzie wierzył, że przeludnienie doprowadzi do upadku społeczeństwa i wyginięcia rasy ludzkiej. Inni eksperci nie spoglądali na to aż tak negatywnie, biorąc pod uwagę, że ludzie są bardziej złożonymi i świadomymi stworzeniami niż myszy. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek lub dowiedziałeś się czegoś nowego, proszę zostaw suba. Dziękuję.